No i ale, ale serdeczni przyjaciele, witam jak w piosence. Moi drodzy, kolejny odcinek i moi drodzy, niestety, na ostatnim odcinku Wojana stały się smutne rzeczy. Troszkę, jak widzicie, poturbowany cały domek. Postanowiłem się zemścić i dzisiaj, moi drodzy, nagrywamy. Cały dzień będę ignorował Wojana w Minecraft. Przez calutki, okrąglutki dzień. Oczywiście nie wiem, czy dam radę cały dzień, bo nie wiem, czy to jest wykonalne, bo Wojan pewnie potem może mi robić złe rzeczy, ale postaramy się, przyjaciele. Odcinek mam nadzieję, że będzie śmieszny. Oczywiście przejdziemy się do niego, powiemy trzy słowa, a potem będziemy już go ignorować. Moi drodzy, zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli chcecie więcej takich śmiesznych filmów. Subskrybujcie kanał przede wszystkim tam na dole, w tym momencie, ok? Dzięki, rozumiemy się bez słów. Dziękuję wszystkim, moi drodzy. A teraz, przyjaciele, oczywiście na ekranie przy trzech ostatnich obserwujących, a teraz, przyjaciele, musimy rozpocząć odcineczek, tak jest, odcineczek. Dlatego, yy, wiecie co? Plan jest taki. Idziemy, po prostu. Czekajcie, na razie spokojnie, nic się nie dzieje. Po prostu sobie idziemy. Idziemy sobie. Wszystko jest sympatycznie, ale zaraz, zaraz się Wojtek będzie denerwował i bardzo dobrze. Zobaczymy, zobaczymy. Jest na chatce. Nie wiem gdzie, czy jest. Nie ma go? Jest na, jest, dobra, tylko jest w magazynku, okej. Halo Wojtku, kręcimy filmy! Wojtku, teleturniej, Wojtku.
Kręcimy. Hello! Hello! Ale co, teraz kręcisz filmik?
Co tam u ciebie? Tak, tak, cześć, cześć.
Teraz?
Tak, tak, cześć, cześć.
A. Siema, witam wszystkich widzów.
No.
Um, ale poczekaj, zrób cięcie, bo muszę się wysmarkać. Okej! Nagrywamy dalej!
Ja tego nie wytnę.
<laughs> No dobra. No dobra, lecimy. No to co tam nagrywasz dzisiaj? Today. Palion. <laughs> Co? No ze śmiergłem do nosa i co? Tyle w sumie. Chciało mi się smarkać, to tam. To co nagrywamy dzisiaj? No powiedz mi. Powiesz mi? Mam się domyślać. Może nagramy prank na Palionie? <laughs>
<laughs> Co to było?
Palion prank, mordo. Palion prank.
Kurde.
<laughs> Co?
Ro roz, rozśmiesza mnie tam ten golem. On jest dziwny, ale widzicie, wi widzowie?
<laughs>
Dziwnie wygląda ten golem, tak, <laughs> tak śmieszny jest. Patrzcie, taki...
Ale go, golem przywalony.
Te, golem, co taki przywalony jesteś? Weź, ociepl się, golem. Ociepl się. O, no ej, to ja miałem go, co? Ja tylko na żarty go. To było na żarty, Palion.
Chodźmy widzowie, chodźmy do, do przodu.
Co widzowie, no przecież...
Szasy latają.
O lol, ten dom spłonął.
Szasy latają.
<clears throat> Pana to, spłonął dom. Pabu Dominima, Amba Fatima.
Kurde, cały dom jest zniszczony, nie wiem dlaczego, nie wiem, co tu się stało.
Ej, chodź zobaczyć to. Chodź, zobacz. Zobacz, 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 zobacz.
No ale dużo kotków.
Widzisz tego kotka?
Co zabiło tego kota? Co zabiło tego kota?
Ej, no co zabiło? No ja zabiłem!
Ja nie mogę, dobra, boję się.
No ja zabiłem tego kota.
Młyn, młyn się dzieje, widzowie, młyn się dzieje, widzowie.
Palion! Palion!
Ja nie mogę, ale się młyn dzieje.
<laughs> Co ty odwalasz? Palion, co ty odwalasz?
Straszne rzeczy. Słuchaj, słuchaj mnie pan, straszne rzeczy.
Palion! Co ty odwalasz?
Nie, o nie, ty też smarkasz?
Palion! Lecimy dul.
Ona też smarka. O Jezu, sza się zleciały.
O lol, sza! Ale dwadzieścia sza! Paliona niech atakują. Atakujcie Paliona, bo nie wiem, nie słucha mnie. Palion!
Widzowie, dzisiaj, dzisiaj pogramy sobie w Minecraft.
Palion!
Dzisiaj postaramy się zdobyć, postaramy się zdobyć diamenty.
Palion! Palion! Palion!
Kurde, jakieś echo tam jest w tle, ja nie wiem, co się dzieje.
Palion!
Jakieś takie echo, jakieś denerwujące echo. Też to, też to słyszycie, te echo?
Palion!
Te echo takiego dzieciaka jakiegoś dziwnego, nie? Słyszycie to?
Dzieciaka dziwnego, dzieciaka dziwnego. Palion!
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja nie wiem, widzowie, ale nie, nie przejmujcie się tym, nie przejmujcie się tym.
No ogarnij, Palion!
Okej.
Lol, no ty mnie po prostu ignorujesz, lamusie, ty.
Dobra, bo kiedyś, o, Wojtek mi schował moje diamenty.
<laughs> No! Zostaw te...
I postanowiłem sobie w końcu je... Ej, coś mnie zabiło, co...
O. Nie będzie mi diamentów zabierał. To są moje diamenty.
Coś, coś mnie zabiło. Widzowie, coś mnie zabiło.
Moje diamenty.
Czekajcie, muszę to, muszę to zbadać.
Ja cię kręcę, no co on odwala? Co jest z nim nie tak?
Muszę to zbadać, widzowie, ale wszystkie moje itemy straciłem najważniejsze. Nie wiem, nie wiem.
Dobra, niech trzymaj, niech te itemy weźmie, ale te diaksy to ja będę trzymał przy sobie.
Dobrze, dobrze.
Elytra? Aha, elytra, elytra, dobrze.
Nie wiem, nie, nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Miałem nagrywać z Wojtkiem, ale go nie ma i nie rozumiem tego, co się tutaj dzieje.
Ej, no, what the hell? Jak nie ma? Palion!
Nie, nie, nie słychać Wojtka, kurde.
No jestem tu, Palion!
Czy... Wojtek pewnie, widzowie, je obiad i to tak wygląda.
No Palion! Jesteś jakiś dziwny dzisiaj.
I to tak wygląda właśnie. Wojtek je obiad.
No co ty odwalasz, lamusie?
I potem taki młyn się dzieje, no.
Idę ci zabić psa, Palion. Idę ci zabić psa.
Wojtek, daj znać, jak będziesz. Oszukałeś świat.
Co? Co on odwala?
Nie, nie wiem, z, z Wojtkiem jest coś nie halo, moi drodzy.
<clears throat> Jakiś świat oszukałem, on jest naprawdę jakiś psychol.
O, ja wiem. Wejdziemy, wejdziemy tam na wieżę i spróbujemy sprawdzić, czy on tam jest. <gasps> To jest dobry plan.
No czemu on nic nie reaguje?
Chodź. Chodźmy na wieżę.
Palion.
Chodźmy na wieżę, moi drodzy, chodźmy na wieżę. Jezu, martwię się, bo przed chwilą był Wojan cały czas, a teraz go nie ma. Znowu on, on go pewnie porwał, porwał coś.
Palion gościu. Czy on to przeczyta? Palion gościu, no Palion.
Idziemy, idziemy na spiralną wieżę, ciekawe, czy kogoś tam zobaczymy.
No tego nie przeczytał w ogóle. Nie no, to jest... O co mu chodzi? Co jest z nim nie tak?
Spiralna wieża, spiralna wieża.
Spiralna wieża. Dobra, przecież to ja tu już jestem. Słuchajcie. O, ale walnąłem!
Ej, słyszałem... Jezus, <laughs> słyszałem, słyszałem jakieś połamanie nóg, co to było?
<laughs> No sy, wiesz, że mnie słyszy.
Słyszeliście, widzowie? Słyszeliście, widzowie, takie połamanie nóg? To było takie niesamowite.
<laughs>
Widzowie! O Jezus, mam farta, że jestem taki potężny. Ja nie mogę, dobra. Dobrze, nie, nie wiem.
O ku-
Ale itemów! Ale itemów!
No nie! No ja cię kręcę.
Ja nie mogę, ile itemów!
No nie wierzę, że to się wydarzyło, no.
Moje diamenty, zbroję mu zostawię komuś tam.
Palion, no dawaj to!
O Jezus, jak wciągnęło te itemy.
Ciągnęło. Zaraz, no co, oddałem moje wszystkie diaksy!
Co?
Ja cię kręcę, idę cię zabić. Idę cię zabić.
Moje diamenty trzeba pochować, bo tutaj...
No co za typ, to są moje diamenty, nie pamiętam jak mi oddawał.
Tutaj się złe rzeczy dzieją.
Ja go dojadę teraz.
Ej, kto mnie bije? Ktoś mnie bije! Ktoś...
No, ja cię biję, gdybyś tego nie wiedział.
Ktoś mnie bije! Ktoś mnie bije!
Dawaj mi wszystkie swoje, moje rzeczy.
Ja nie mogę. A, ktoś mnie bije! Ktoś mnie bije!
No ile ty masz K P? O, dobra, dobra, szybko. To jest moje, to jest moje, to jest moje. Co jeszcze było moje? Moje, moje. Moje, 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 moje.
Ja nie wiem, widzowie, chciałem dzisiaj nagrywać odcinek, ale nie dość, że mi coś zabija, coś ciągle gada w tle.
Moje. Moje, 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 moje.
Ja chciałem sobie nagrać normalny odcinek i znowu dzieje się...
Moje, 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 moje. Moje. Gadam tyle, no czy słyszysz mnie?
Nie wiem, jeszcze to, to tło się denerwuje. Ej, ale wsiąknęły mi itemy. O, wypadają mi itemy.
Słyszysz mnie czy nie? Palion!
Ej, zabrali mi itemy, widzowie.
Palion! <laughs> No, no słyszę.
<laughs> Ja nie mogę, to tło jest takie... Ja nie wiem, słyszeliście to, widzowie?
<laughs> Ja cię kręcę.
Ale straciłem, straciłem swoje itemki. Ja wiem, ja wiem, widzowie. Chodźmy, ja mam taki plan, ale teraz to zobaczycie.
Ej, Palion, jak chcesz odzyskać swoją łopatę, to przyjdź do mnie.
A, gdzie? Gdzie, gdzie on jest?
Do mnie.
Gdzie on jest?
<laughs> Słyszał mnie, ale go zapałem, ale go zapałem. <laughs> Gdzie?
Moi drodzy, roz-, zaczyna, zaczynamy imprezę.
Gdzie?
<laughs> Zaczynamy, <laughs> zaczyna,
Gdzie? <laughs> Się dałeś na raz.
zaczynamy imprezę. Zaczynamy,
<laughs> Ej stary, bo te itemy zaraz znikną, a ja je wyrzuciłem.
zaczynamy imprezę. Zaczynamy imprezę.
Chodź do mnie. Chodź, szybko. Idziesz?
Zaczynamy imprezę.
Jestem naprzeciwko twojego domku.
Zaczynamy imprezę, moi drodzy, i pamiętajcie.
Wydajność pięć, łopata, mieczyk nawet tutaj jest. O kurczę, nawet ta siekierka. Ty mi na pewno oddałeś wszystko. Może ci zabiorę te rzeczy. Ale bo zaraz się namyślę. Przyjdź przed twój domek, Palion.
No nie wiem, ja chyba nie zyskam już nigdy tych itemów.
Czekam.
Jakiś złodziej mi je zabrał.
Przed twój domek. No dobra, to jest spalę.
Jakiś złodziej mi zabrał itemy, nie podoba mi się to.
Ciekaw jestem, gdzie masz e, zapalniczkę. Idę, idę sprawdzić. <clears throat> Lol, jakim cudem ty już otworzyłeś wszystkie swoje skrzyneczki? Gdzie ty masz zapalniczkę?
Dobrze. Okej, co się tam dzieje u mnie? Muszę zobaczyć, moi drodzy, mój domek, czy nikt tam mi się nie włamał.
<laughs> Haha, co się dzieje u mnie, no!
W moim domku się ktoś pewnie włamał i...
Pewnie słyszałeś, że, że itemki tam są. Ale udajesz, no panie, przyznaj się, przyz-, no przyznaj się. Przyznaj się, że udajesz.
Moje itemy w ogóle leżały na ziemi, ja nie wiem, to jest...
Przyznaj się, że udajesz.
Szok.
To już nie jest śmieszne.
Moi drodzy, to jest szok.
Przyznaj się, że udajesz.
Moi drodzy, to jest szok.
Przyznaj się, że udajesz. Przyznaj się, że udajesz. Palion, przyznaj się, że udajesz.
Moi drodzy, poznajcie, poznajcie mój magazyn.
Udajesz, Palion. Palion udaje. Palion udajesz. Słyszysz, jak śpiewam.
Nie wiem, ale de- denerwujące... Moi drodzy, przepraszam, że takie denerwujące muzyczki dodałem do filmu, ale...
<laughs> Palion, ja śpiewam, a ty się pewnie... <laughs>
<laughs> Ja nie wiem, widzowie, to co się <laughs> wydarzyło.
Ja ci-
<laughs> Nie wiem, popłaczę się zaraz, widzowie, tak, to co się dzieje w tym Minecrafcie, to, to są jakieś zwidy.
O. Słuchajcie, czy ty widzisz, jaki on jest przerąbany? On, on udaje, nie, on...
Moi drodzy, no jak widzicie takie rzeczy się dzieją, to ja wam dziękuję za oglądanie.
Ach.
Nie wiem, z Wojanem miałem dzisiaj nagrać film.
Ja cię kręcę, palion. Widzowie, weźcie mu powiedzcie.
Wojan! Wojan, wiesz co? Cały dzień cię ignorowałem. <laughs> Kurde.
Wow. Serio?
Tak.
Nie, co?
No, stary, jak nie wiem, nie wiem, czy się skapłeś w ogóle.
Ej, a pamiętasz, jak miałeś jakiś przebłysk w głowie i powiedziałeś gdzie?
Ale...
Na moje pytanie odpowiedziałeś.
Nie, ja, ja, ja rozmawiałem z widzami, gdzie, gdzie Wojan jest.
No, tak.
No nie, ja nie, ja, kurde, ja widzisz, ja jestem taki ten, ja myślałem, że ty...
Co?
Ja widziałem, wiedziałem, że, że jestem takim dobrym aktorem.
Halo, palion, co?
No, ja wiedziałem.
Ej, no nie wiem, nie przestajesz do mnie mówić. Sprawdź, czy jesteś na T S-ie.
Dobra, dobra, no dobra. <laughs> Kurde. Zmiana ról, tak? Kurde.
Palion.
<laughs> Wojan! Moi drodzy, moi drodzy, dziękujemy za oglądanie.
Ja cię kręcę naprawdę.
<laughs> Wojan został tak wkręcony jak nigdy w życiu.
Ah. Nie no, naprawdę cię nie słyszę.
Trzymajcie się, no nie wiem, moi drodzy, ten, ten odcinek był dziwny, ale, ale, ale sprawił mi dużo radości, także trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i hej!
Halo, palion, palion. Dobra, idę stąd. Nie słychać go nic.